Siema, Pet Simulator X, odcinek kolejny, łapkę zostaw na najlepszego symulatorka, słuchajcie, dzisiaj sprawdźmy sobie banki i pogadamy o nowej aktualizacji, która będzie jutro, słuchajcie, za jeden dzień, trzy godziny, w momencie, kiedy nagrywam, będzie aktualizacja w Pet Simulatorze i bardzo się cieszę, e, bo szczerze już mi się ten event świąteczny trochę przejadł, e, przydałoby się coś nowego, słuchajcie, dużo ekskluzywów jest, więc będzie fajnie i mamy leaki, mamy bardzo, bardzo dużo leaków. I będzie, będzie grubo, będzie nowy Titanic, słuchajcie, będzie nowy Titanic na sto tysięcy procent. Mam wszystko przygotowane, więc będę y, czasami musiał alt-tabnąć i jakby i po, y, sprawdzić sobie screenka, o którym będę mówił i wam oczywiście go pokażę na ekranie, także strzel już łapę, y, bo leaki znalezione, y, także fajnie, bo będziemy wiedzieć wcześniej, co się szykuje, słuchajcie. Dodatkowo przypominam, jedną minutę przed update'em musicie być, żeby dostać y, hype gifcika. Fajnie było, jakbyście go wzięli, bo wiecie, no chciałbym otworzyć jeszcze dużo hype gifcików. I właśnie, hype gifciki być może wzrosną w cenie. Ja wiem, sam teraz się wdupiam i pewnie będziecie chcieli ode mnie więcej kasy za hype gifciki, ale słuchajcie, będą nowe party pety. I to oznacza, że albo będą nowe w hype giftach, albo będą nowe po prostu, ale będą party pety najprawdopodobniej z okazji tego, że to będzie Sylwester, także w ogóle na nowy rok, mimo że jeszcze będziemy się słyszeć, to chciałbym wam wszystkiego najlepszego życzyć. Kocham was, widzowie, jesteście super, całus. Yy, dobra, słuchajcie, pierwsza rzecz, o jakiej pogadamy, to nowe exclusive jajo. Pyk, tutaj je macie, nowe exclusive jajo, w którym będzie, będą same balloon pety, słuchajcie, jest balon jakiś dragon, jest balon axolotl, yy, który wygląda bardzo, bardzo, bardzo różowo, yy, znaczy fioletowo. Yy, czerwony balon corgi, huge balloon axolotl, huge balloon cat yy, za zero przecinek siedem procent. I uwaga, Titanic Balloon Monkey, czyli coś, na co najbardziej czekamy, czyli nowy Titanic, słuchajcie, y, będzie, y, więc mega, mega fajnie. W ogóle wbijmy sobie do banków, tutaj widzicie, mam swój bank i mam bank, bank pewnego Bogola, możecie sobie zobaczyć. Eee, nie wiem, co za Bogol, nie mam pojęcia, co za Bogol jest. Pozdrawiam Bogola, zostawcie mu suba. Słuchajcie, lecimy w takim razie do banków, yy, po kolei sobie wbijmy i dajmy po trzy ekskluzywy każdemu yy, na nowy rok, w sensie, no bo nie wiem, czy jeszcze będą banki, także będziemy wrzucać tutaj, no, o, na przykład trzy świnki, bo tutaj było please exclusive, yy, także pozdrawiam cię bardzo. Niestety banki cały czas są zepsute. I widzicie, wychodzenie z tych banków jest problematyczne, wbijanie do nowych też jest problematyczne, także skupmy się bardziej na oczywiście yy, naszych leakach. Czyli mamy kolejne leaki, słuchajcie, huge party pety. O, przy okazji tej ekskluzywa trzeba dać, słuchajcie, już widzicie tutaj huge party pety, jest tak, huge party ducky, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Huge Blue Balloon Dragon to jest. O, Huge Blue Balloon Dragon to już widzicie, yy, jak się będzie nazywał ten pet. Huge Purple Balloon Axolotl i Party Elephant i Party Corgi, słuchajcie. Albo one będą w Hype Giftach, w ogóle wyjdźmy z tego banku.
Albo one będą w hype giftach, albo będą w jakimś jaju, słuchajcie, bo jest szansa, że będzie jajo znowu za diamenty. Tak coś czuję, że Preston zrobi. E, tutaj dajmy trzy ekskluzywy, pozdrawiam bardzo. E, słuchajcie, jest szansa, że po prostu Preston zrobi e, takiego myka, e, że będzie jajo znowu za diamenty na jeden dzień. No słuchajcie, nowy rok. E, myślę, że to spoko opcja. Myślę, że to bardzo spoko opcja. E, na taki evencik szybki, e, żeby były te jakieś pety do zdobycia huge. No mam nadzieję, że będzie oprócz ekskluzywa, e, ekskluzyw jaja, oczywiście coś jeszcze, to było mega, mega fajne i bardzo mi się cieszył, pozdrawiam cię Dido, tutaj dałem już ekskluzywa, słuchajcie. No fajnie by było, fajnie by było, jakby było coś oprócz, oprócz ekskluzyw jaja. Wierzę w to, że Preston nie jest I like money aż tak bardzo, yy, tylko też da ludziom szansę dopnięcia jakiegoś huge'a yy, za oczywiście, jak to się nazywa, za oczywiście diamenty albo chociaż yy, za coś innego. O w ogóle, o, jeden bilion za hype gift, dobra, weźmiemy w takim razie, yy, tutaj, bo widzę widz daje, to weźmiemy, dziękuję ci pięknie, dam zaraz dwa biliony, Bartololek, pozdrawiam cię bardzo. dwa tysiące, dwadzieścia tysięcy, dwieście tysięcy, dwa miliony, dwieście, dwadzieścia milionów, dwieście milionów, dwa miliardy wpłacamy w takim razie do banku. Dziękuję ci pięknie za hype gifty. I dobra, słuchajcie, przejdźmy do kolejnego screena, tylko wyjdę na razie od Bartololka z banku od niego, okej. No halo, no widzicie właśnie, buguje się to strasznie, no niestety tak to wygląda, słuchajcie, mamy kolejnego screena i tutaj jest pokazany Titanic Balloon Monkey, yy, w taki dosyć ładny sposób jest pokazany, bo jest i złoty, i zwykły, oczywiście wersja, bo jeszcze nie pokazują, ale słuchajcie, jeżeli ktoś będzie miał tego Titanica, widzowie, to jest ważne, jeżeli będziesz miał tego Titanica, Kizie, to instant do mnie piszesz <laughs> i nagrywamy odcinek i ja będę zadowolony, ty będziesz zadowolony. Yy, także proszę, jeżeli traficie, bo oczywiście ja, ja jak to ja, mm, raczej nie trafię <laughs> Titanica i nigdy w życiu. Yy, no, no takie jest życie, słuchajcie, takie jest życie. Nic nie poradzimy, że takie jest życie, że ja rzadko trafiam takie rzadkie rzeczy. Chociaż ostatnio, słuchajcie, Storm Agony, znaczy Storm Agony, e, Anime Agony trafiłem, e, Inferno Cata trafiłem z pół procenta szansy i jednym jajem, także słuchajcie, czasami tego farta mam. Nie będę ukrywał. Oczywiście chciałbym też otworzyć e, troszeczkę, odajmy tutaj Shiny, ej, Shiny Party Dog z dwoma enchantami Unique. Dobra, damy, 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 niech się ucieszy, słuchajcie. Niech się pan Ziemniaczek dziewięćset ucieszy, pozdrawiam cię pan Ziemniaczek. No słuchajcie, fajnie, fajny ten Titanic, podoba mi się, napiszcie w komentarzu, czy według was Balloon Monkey jest ładny, czy nieładny, e, według mnie jest super. Tutaj mamy jeszcze kolejnego screena z Super Corgim, znaczy Party Corgim i to będzie huge, słuchajcie, chyba, chyba będzie huge, no bo wygląda jak huge pet, chyba że jest po prostu tak ustawiony, to też może tak być, słuchajcie, że jest tak ustawiony, że to tak jakby widać.
Jakby był huge'em, a huge'em nie jest. Nie wiemy, czy to będzie exclusive, czy huge. Yy, także przejdźmy do kolejnej rzeczy, jaką jest yy, elefant. Elefant na pewno nie będzie huge'em. Słonik na pewno nie będzie huge'em. No nie zdaje mi się, żeby był słonik huge. By był taki drogi, bo nigdy nie było słonika huge. Tak wygląda elefant, pa-, party elefant. Yy, ładny, ładny pet. Myślę, że dużo ich rozdamy w bankach, bo pewnie będę miał ich bardzo dużo. Yy, i tak to wygląda. <laughs> Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy jak to będzie, słuchajcie, zobaczymy jak to będzie. Yy, Na razie najfajniej by było yy, zdobyć huge'a z party. Zobaczmy dalej, co mamy. Dalej mamy oczywiście obrazki tych petów lepszej jakości, można powiedzieć. Po prostu bez nazw, bez znaczków. Yy, mamy tutaj nowe, yy, o. E, dobra, dajmy tutaj e, trzy ekskluzywy w międzyczasie. Słuchajcie, mamy tutaj nowe pety, czyli jest e, ta, ten balon, e, no dwa balony w sumie, dwa balony są, e, także elegancko. Dalej mamy, słuchajcie, pokazany trzy D model e, małpki, która będzie Titanikiem, e, czyli będzie, widzicie, zielo-, e, czemu to jest zielony? A to jest rainbow, dobra, to jest chyba rainbow, pokazany po prostu, e, akurat w kolorze zielonym. No ale widzicie, jest małpka, nadmuchany balon, myślę, że całkiem spoko, całkiem ładna, całkiem fajna ta małpka. I mo, ja się będę bardzo cieszył, jeżeli bym dropnął tego Titanica, ale to byle jakiego Titanica jakbym dropnął, to bym się chyba popłakał ze szczęścia, słuchajcie. A ten ta-, Jolly Cat to będzie taki drogi za jakiś miesiąc, dwa, jak już ludzie się szczają, że już nigdy go nie będzie, to on będzie tak drogi, że wszystkich totalnie powali, słuchajcie. Lećmy dalej. Co mamy dalej? Ostatni screenshot, jaki mam, który jest przygotowany, słuchajcie, to jest nowe exclusive jajo, y, pokazane jak będzie wyglądać, czyli będziemy mieli, mieli je za czterysta robuxów, jedno jajo i będą w nim oczywiście rzeczy, um, no oczywiście huge i oczywiście nasze Titanic, nasz Titanic, sorry, nasz Titanic, e, no, także mam nadzieję, że słuchajcie, uda się go zdobyć, wam też oczywiście, e, życzę, życzę, e, powodzonka w tym, żeby dropnąć. Nie wiem, czy będziecie kupować exclusive jajo, ale ja mam nadzieję, słuchajcie, że też będzie taki event, jak był wiosenny, jesienny, jesienny, Mati, jesienny, jesienny, e, gdzie były do, za diamenty do kupienia jaja. No ja mam nadzieję, że tak, bo mam siedemdziesiąt jeden bilionów diamentów, więc chciałbym troszeczkę pootwierać. E, oczywiście wtedy i tak pewnie sprzedam ze trzy huge, żeby mieć jeszcze więcej, e, bo chciałbym bardzo, bardzo dużo otwierać, e, i chciałbym, żeby znowu było takie jajo za diamenty. Tutaj wpłaćmy trzy ekskluzywy, myk. No fajnie by było, fajnie by było, zobaczymy jak będzie oczywiście, bo nie możemy nic tutaj, wiecie, wysnuć z tego, czy będzie takie jajo, e, czy będzie tylko ekskluzyw jajo, zobaczymy, może na nowy rok Preston coś da, bardzo bym się cieszył, e, byłoby super. Myślę, że to był najlepszy update, jakby dał nam po prostu jajo do otwierania, bo my lubimy otwierać, słuchajcie, my lubimy otwierać, często mi wysyłacie, że a patrz, Puzonik, co trafiłem, ja pierdzielę, coś tam i to jest strasznie fajne, yy, także yy, za każde dropy wam oczywiście gratuluję i bardzo chętnie chciałbym, żebyście napisali, bo ja oczywiście nic nie dropnę, albo jak dropnę, to się pochwalę od razu. Także jeżeli chcecie, żebym się pochwalił, to muszę dropnąć najpierw. Ale to zobaczymy, może się uda, słuchajcie. Prezencików nie odbieramy, indeks się nie zmienił, No i co? No i to tyle, słuchajcie, tyle z aktualizacji, tyle co wiemy oczywiście, tyle co wiemy. Jeszcze pamiętajcie, że minutę przed update'em, żebyście byli, odebrali hype gifta za frytę, po prostu siedemnasta pięćdziesiąt dziewięć w sobotę. Bądźcie i włączcie sobie kompa, zostawcie albo na telefoniku, wystarczy być na jakimś publicznym serwerze i dostajecie nagrodę za to, że jesteście, także to jest mega, mega fajne. Myślę, że warto sobie takie coś odpalić, bo wiecie, za darmo miliard gemów, nawet jeżeli nic nie zmienią, to będzie może troszeczkę mniej już wtedy niż miliard gemów, bo te gifty, wiecie, spadają w cenie. Jeżeli dalej będzie tylko party dog, ale wątpię, wątpię, szczerze, nie pokazaliby tych party petów, chyba że będą, słuchajcie, e, w jaju. Jeżeli będzie jajo za diamenty, to, to tam mogą być te elefanty i tak dalej i może być huge, także zobaczymy. To wszystko się okaże już jutro. E, ja się nie mogę doczekać. Oczywiście odcinek z update'u będzie od razu, jak wyjdzie update. E, postaram się jak najszybciej wam wstawić i będziecie wszystko już wtedy wiedzieć. Słuchajcie, wam bardzo dziękuję za oglądanie, pamiętajcie, łapka, komentarzyk, subik. Szczęśliwego nowego roku, buziaki i elu!